Dobry wieczór, szczęść Boże. Ja nazywam się Konrad Janik, a to jest Polski Punkt Widzenia. Dziś gośćmi naszego programu są poseł i kandydat Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego profesor Krzysztof Szczucki. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, szczęść Boże, witam Państwa serdecznie.
Oraz poseł Piotr Uściński, były wiceminister rozwoju i technologii, także kandydat PiS do Europarlamentu. Dobry wieczór, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dobry wieczór.
Zaczynamy od przykrej, wręcz tragicznej informacji. Nie żyje żołnierz, który został końcem maja ugodzony nożem przez nielegalnego imigranta podczas obrony polsko-białoruskiej granicy, czy polskiej granicy. Pytanie, czy można było tego uniknąć i co zrobić, aby taka sytuacja się nie powtórzyła, panie pośle?
Na pewno żołnierze w Polsce muszą czuć, że państwo ich szanuje. Muszą wszystkie służby mundurowe, szczególnie ci, którzy fizycznie, faktycznie bronią naszej granicy, muszą czuć się szanowani przez państwo i nie mogą bać się wykonywać swoich obowiązków. Trudno powiedzieć i gdybać, co mogłoby ochronić życie tego młodego człowieka, ale na pewno, ale na pewno jest jedno, jedno jest pewne.
No to jest o tyle,
Polski żołnierz nie powinien bać wykonywać swoich obowiązków ze względu na to, że ktoś będzie miał do niego pretensje, że on krzywo stanął albo nie w tą stronę krzyknął, tak? To w jaki sposób wojsko powinno otaczać swoich wszystkich żołnierzy ochroną, no nie ulega wątpliwości. Żołnierz powinien czuć cały czas wsparcie państwa, a nie bać się wykonywać swoje zadania, co jest teraz wielkim problemem.
to jest o tyle mm, poważne pytanie, bo do tego ataku doszło ponad tydzień temu. Na gruncie prawnym nic się nie zmieniło. Jednocześnie, więc taka, takie zdarzenie może się powtórzyć. Jednocześnie mm, pojawiła się informacja, że końcem marca trzech żołnierzy zostało aresztowanych po tym, jak oddało strzały ostrzegawcze w kierunku, czy, czy po ataku, po próbie for, forsowania polskiej granicy przez nielegalnych migrantów. Panie pośle, panie profesorze, czy to działanie żołnierzy było właściwe?
No oczywiście, że było właściwe, bo obowiązkiem żołnierzy, którzy zostali oddelegowani do współpracy ze Strażą Graniczną przy obronie, ochronie granicy państwa, ich obowiązkiem jest ochrona tej granicy. I także,
Ale na gruncie prawnym broń została użyta właściwie, bo y, mamy taki y, sygnał ze strony Biura Bezpieczeństwa Narodowego, ministra Siewiery, że y, jest w Sejmie projekt ustawy pana prezydenta, y, który reguluje użycie broni w warunkach pokojowych.
ale mamy ustawę o broni i amunicji, mamy ustawę, inne ustawy, które regulują używanie broni. I jedną z przesłanek wprost wskazaną w ustawie jest właśnie ochrona granicy państwa. I tutaj ci żołnierze, nie mam wątpliwości, że właśnie chronili polską granicę, że dbali o jej bezpieczeństwo, dbali także o własne życie i zdrowie, i zdrowie i życie innych funkcjonariuszy. To także jest ich prawem i obowiązkiem. A migranci, którzy próbowali przejść, czy nawet przeszli, bo przecież to wszystko zaczęło się dziać po stronie Polski, przeszli tę granicę, używali niebezpiecznych narzędzi i grozili tym żołnierzom, byli zagrożeniem dla ich życia i zdrowia. Ja byłbym bardzo ostrożny w takim formułowaniu tez, że w każdej takiej sytuacji potrzebna jest zmiana prawa. Zmiana prawa, w ustawie można napisać wszystko, ale zmiana prawa nie zmieni mentalności rządzących. Jeżeli rządzący teraz, obecna koalicja likwidatorów, koalicja Donalda Tuska nie powie żołnierzom wyraźnie, że jest zawsze po ich stronie, że murem za polskim mundurem, to hasło, które my jako Prawo i Sprawiedliwość zawsze promowaliśmy, nie jest tylko hasłem, ale właśnie w takich momentach państwo polskie ma stać murem za polskim mundurem. Jeżeli to, to nie nastąpi, to żadna ustawa tego nie zmieni. To cokolwiek nie uchwalimy, dalej będą zatrzymania i dalej żołnierze nie będą czuli się bezpiecznie.
Panie pośle, to pytanie o odpowiedzialność polityczną, bo sprawa wyszła na jaw wczoraj. Tymczasem do samego aresztowania doszło końcem marca. O sprawie wiedział wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Gdy sprawa wyszła na jaw, to udawał, znaczy udawał, no, był oburzony, tak? Mówił, że to nie powinno mieć miejsca, ale wiedział o tym i nie podjął żadnych działań. Mówi, że teraz oczekuje konkretnych wyjaśnień. Pytanie, czy powinna być dymisja wicepremiera, ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Ja myślę, że to jest, to byłoby dobre, żeby była ta dymisja, żeby pokazać żołnierzom, że państwo, że państwo powinno ich chronić i zabezpieczać, że nie może być tak, że ktoś na górze w rządzie wie o problemie i nic w żaden sposób nie reaguje, wie o problemie zatrzymanych żołnierzy skutych w kajdanki i nie reaguje. Tak naprawdę w momencie, kiedy przedstawiciele rządu, w tym wicepremier, dowiedzieli się o sprawie, powinni jak najszybciej zareagować, jak najszybciej wyjaśnić sprawę, jeżeli mają jakieś wątpliwości, że to była jakaś prowokacja i tak, jak najszybciej to wyjaśnić, oczyścić tych żołnierzy ze stawianych zarzutów i wpłynąć pozytywnie na morale w armii, bo w tej chwili, po tym, co się wydarzyło, żołnierze w tej chwili, na dzisiaj, na jutro, żołnierze będą się zastanawiali, będąc na granicy, czy faktycznie narażać swoje życie i zdrowie, kiedy sami mogą być pod, pociągnięci do odpowiedzialności za to, że bronią naszą granicę.
Warto tu przypomnieć słowa premiera sprzed trzech lat. To był dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kiedy rozpoczęły się te działania hybrydowe. Premier Ówczesny lider opozycji Donald Tusk mówił o nielegalnych imigrantach, że to są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi, a w Prokuraturze Krajowej w Siedlcach od kwietnia działa specjalny zespół, który ma badać między innymi tak zwane pushbacki, czyli zawracanie nielegalnych imigrantów na białoruską stronę. Co to oznacza właśnie dla żołnierzy? Czy żołnierze mogą mieć gdzieś tam z tyłu głowy takie przekonanie, że jeśli będą skutecznie bronić polskiej granicy, to być może będą mieć problemy z prawem?
Znaczy tu nie miejmy, panie redaktorze i szanowni państwo, żadnych złudzeń. Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, to jest człowiek wywodzący się ze środowisk, które najlepiej, których postawę najlepiej reprezentuje pani Agnieszka Holland. To są ludzie, którzy uważają, że trzeba wpuszczać tych migrantów, że trzeba ich przyjmować, że granica nie ma znaczenia, że polskie bezpieczeństwo nie ma znaczenia, że potrzeby i postawy Polaków nie mają żadnego znaczenia. To nie są ludzie, którzy stoją po stronie państwa i po stronie żołnierzy. I niestety tak jest. Niestety tak jest. I mówię to z żalem. Z żalem, i żadnej radości nie mam z tego tytułu, że ten rząd nie daje żołnierzom i daje funkcjonariuszom takiego poczucia bezpieczeństwa. W takich sytuacjach powinno obowiązywać domniemanie, i to nie napisane w prawie, ale domniemanie faktyczne, że żołnierz ma rację. I dopiero po tym, kiedy organy państwa uzyskałyby przekonanie, takie stuprocentowe przekonanie, że żołnierz popełnił błąd, powinny być podejmowane jakieś działania w rodzaju zatrzymania, w rodzaju postępowania karnego. A tu mamy domniemanie odwrotne. Domniemanie jest, że imigrant, że ten, który rzucał nożem, ma rację.
To y, nawiązując do poczucia bezpieczeństwa gwarantowanego przez rząd, nawiązując do nielegalnej migracji, ale przechodząc do wątków unijnych, europejskich, czy grozi nam mm, zalew nielegalnej migracji mm, z południa Europy, panie pośle, bo premier mówi, że nie przyjmiemy żadnego imigranta.
No jednocześnie, jednocześnie samorządowcy są w tej chwili obecni, nie to, że kiedyś, w tej chwili obecnie są odpytywani przez wojewodów o to, czy są w stanie przyjąć migrantów, jakie liczby są, tych migrantów są w stanie przyjąć. I mimo tego, że tak mówią, bo jest kampania wyborcza, bo nie chcą, żeby w tej kampanii wyborczej Polacy poznali prawdę, to faktycznie przygotowują się do przyjmowania migrantów, bo albo Polska będzie tych migrantów przyjmowała, jeżeli rząd nic nie zrobi, jeżeli, tą, jeżeli ten pakt migracyjny zostanie, już został przyjęty, ale jeżeli pa, pakt mi,
A to nie jest tak, że trzeba aktualizować taką listę ze względu na zarządzanie kryzysowe? Takie przepisy też funkcjonują.
ale pakt, no, być może zarządzanie kryzysowe oczywiście jest, jest ważne, ważne, ale tutaj nie chodzi o zarządzanie kryzysowe, tu chodzi o pakt migracyjny, który wchodzi w życie. Polski rząd powinien go jak najszybciej oprotestować do T S U E, żeby żeby no, zablokować. My jakoś potrafiliśmy przez osiem lat rządząc cały czas blokować te rozwiązania migracyjne, tą przymusową relokację. Obecny rząd tego nie robi, tylko, a jeżeli tego nie robi, jeżeli tego nie blokuje, tego rozwiązania na poziomie europejskim, no to musi przygotowywać się na przyjmowanie migrantów bądź na płacenie horrendalnych kwot za nieprzyjęcie migrantów, które już to jest kwota, którą poznaliśmy, dwadzieścia tysięcy euro rocznie, to jest kwota, którą poznaliśmy już tam rok czy dwa lata temu.
dwadzieścia tysięcy rocznie.
Ja myślę, że w przyszłym roku ta kwota już znacznie urośnie i to będą dużo większe kwoty, dwa razy większe prawdopodobnie. Więc to prawdopodobieństwo jest takie, że Donald Tusk jednak powie, no nie mamy wyjścia, musimy tych migrantów przyjmować. Tylko w tej chwili oni się wstrzymują z tym, bo jest kampania wyborcza, bo nie chcą przegrać y, eurowyborów.
A na gruncie prawnym jest to możliwe, że Polska mówi nie przyjmujemy i rzeczywiście nie przyjmiemy?
Jest to możliwe i to z kilku powodów. Przede wszystkim w Polsce obowiązuje przede wszystkim polska konstytucja. Ona jest najwyższym aktem prawnym i organy, organy, ale nie mówi prawdy, panie redaktorze.
Czyli może premier mówi prawdę, że nie przyjmiemy.
Premier z jednej strony mówi, wcześniej mówił przecież Donald Tusk, to jest ten sam Donald Tusk, który mówił, że trzeba przyjmować migrantów, że będą sankcje za ich nieprzyjmowanie, kiedy był przewodniczącym Rady Europejskiej. Później nie blokuje skutecznie tego paktu migracyjnego. Za chwilę mówi, że jest przeciw, ale godzinę później mówi, że Polska będzie beneficjentem tego paktu. To zaprzecza sobie co godzinę. Nie wiadomo, <laughs> kiedy mówi prawdę, a kiedy kłamie. W zasadzie prawdy nigdy nie mówi. Polska mogłaby ten pakt migracyjny zablokować na poziomie unijnym, może go nie wykonywać ze względu na to, że jest sprzeczny z polską konstytucją. Można go podać kontroli w polskim Trybunale Konstytucyjnym. W końcu on jest sprzeczny z prawem europejskim, bo pakt migracyjny powinien być przyjmowany jednomyślnie. Państwa powinny mieć prawo weta, ponieważ dotyczy spraw bezpieczeństwa, a był potraktowany jako sprawa azylowa migracyjna, a pakt migracyjny zamiast prowadzić rozsądną politykę migracyjną, zamiast zniechęcać do nielegalnego przekraczania granicy europejskiej, on do tego zachęca. No jest sprzeczny z istotą prawa europejskiego. Zgadzam się, że także należałoby wnieść skargę do Trybunału Sprawiedliwości. Ten Trybunał jest jaki jest, ja nie mam złudzeń, ale choćby po to, żeby pokazać, że są prawne argumenty wskazujące, że ten pakt jest sprzeczny, tak jak powiedziałem, i z prawem europejskim, i z polską konstytucją.
W ostatnim czasie duże emocje budzi także dyrektywa budynkowa. Co ona oznacza w praktyce, panie pośle?
Ona w praktyce oznacza to, że w kolejnych tam etapach będą kolejne grupy budynków musiały być zeroemisyjne, czyli w całym cyklu życia budynków łącznie z ich budową i potem przez cały okres użytkowania, czyli kilkadziesiąt lat czy kilkaset może, te budynki muszą być neutralne emisyjnie, czyli no nie może z nich W wyniku ich użytkowania nie może tam dostawać się do atmosfery dwutlenek węgla. Co jest te, te wymagania oczywiście narzucają pewne no, rozwiązania dla nowych budynków trudne czasami do spełnienia, ale dla użytkowanych już budynków też w określonym czasie trzeba będzie dostosować te budynki do zeroemisyjności. Zaczynać się to będzie od tego, że będą y, duże ograniczenia w stosunku do, do użytkowania kotłów na paliwa kopalne. Jeżeli będzie to kocioł na paliwo kopalne, które nie będzie umożliwiał spalania innego paliwa, czyli na przykład kocioł na węgiel, to ten kocioł już niedługo nie będzie mógł być w ogóle instalowany w budynkach. Natomiast no, w perspektywie dwa tysiące pięćdziesiątego roku tak naprawdę nie jest to wcale taki odległy termin. Całe budownictwo musi być zeroemisyjne i w rezultacie to będą bardzo duże koszty, bardzo duże obciążenie. Ja znam rynek budowlany, znam budowlańców i budowlańcy obawiają się, że po prostu nie, że to jest nie, nierealne do spełnienia. Nie ma takich perspektyw technologicznych, żebyśmy byli w stanie wszystko budować zeroemisyjnie.
A jeżeli, jeżeli ktoś nie spełni tych warunków, to co wtedy?
No to tak jak z dyrektywami. Oczywiście jest kwestia, jak one zostaną wdrożone w Polsce, na ile te polskie ustawy, no bo w polskich ustawach trzeba je teraz przepisać, te dyrektywy unijne. Można je zrobić pewnie bardziej gorliwie, można zrobić mniej gorliwie. Zobaczymy, jak rząd Donalda Tuska do tego podejdzie, ale może być tak, że ja jestem przekonany, że to się nie uda w ogóle wdrożyć do dwa tysiące pięćdziesiątego roku w całej Unii Europejskiej tej neutralności. Natomiast próbując ją wdrożyć, będzie nam coraz trudniej, coraz trudniej budować nowe budynki, coraz trudniej będzie dostosowywać się do tych wszystkich norm.
Wspomniał pan poseł o tym, że tę dyrektywę unijną będzie trzeba przepisać na polską ustawę. Wczoraj w naszym programie był poseł Jacek Saryusz-Wolski, który wskazywał, że około osiemdziesiąt procent stanowionego prawa w Polsce to prawo unijne. Co będzie oznaczała, panie pośle, panie profesorze, reforma unijnych traktatów?
Znaczy ona będzie oznaczała, że ten współczynnik prawa europejskiego będzie jeszcze większy i co więcej, państwa członkowskie, Polska będzie miała mniejszy wpływ na to, jakie to prawo będzie. To będzie oznaczało tak naprawdę, że to, co świadczy o naszej suwerenności, bo my jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, ale jesteśmy nadal państwem suwerennym, państwem, które o podstawowych procesach politycznych, prawnych decyduje samodzielnie, że ta, ta, ta istota suwerenności zostanie przeniesiona do Brukseli, że tak naprawdę przestaniemy być państwem takim, które odpowiadałoby cechom charakterystycznym, przesłankom państwa, że Polska stanie się, to jest bardzo dobre określenie, Często mówi o tym pan prezes Jarosław Kaczyński, terytorium zamieszkiwanym przez Polaków, a zarządzanym z zewnątrz i to zarządzanym przez tak naprawdę Niemców z udziałem Francuzów, bo cała ta zmiana traktatów jest przygotowywana po to, żeby wcielić w życie już tak totalnie i bez ukrywania hegemonię niemiecką. Sprawy podatkowe, sprawy dotyczące miksu energetycznego, a więc to, jak ogrzewamy chociażby nasze domy, sprawy dotyczące lasów państwowych. Te sprawy będą decydowane większością głosów w Brukseli, a nie tak jak dzisiaj w polskim parlamencie. Na to absolutnie się nie możemy zgodzić, dlatego wystawiliśmy silną biało-czerwoną drużynę na naszych listach po to właśnie, żeby to szaleństwo tam w Brukseli i w Strasburgu zatrzymać.
A jaka alternatywa dla Unii Europejskiej, dla, dla tej Unii Europejskiej, która, mm, która jest przygotowywana, tak, przez te liberalno-lewicowe środowiska, panie pośle?
Alternatywą jest do tego to, żebyśmy my wygrali w Polsce eurowybory, a w innych krajach te grupy, które też są konserwatywne, które mają, przecież w każdym kraju europejskim są politycy, którzy nie chcą tego wspólnego państwa i my musimy z nimi uzyskać większość w Europarlamencie. Ta batalia nie toczy się tylko w Polsce, ale w innych krajach.
Tylko jaki pomysł na taką konserwatywną Unię Europejską?
Trzeba wrócić, trzeba wrócić do tego, od czego się zaczęło. Współpraca gospodarcza. Urzędnicy w Brukseli muszą zajmować się gospodarką europejską, bo to jest główny cel, w którym została Unia zawiązana, żebyśmy współpracowali gospodarczo i uzyskiwali dzięki temu większą produktywność, lepszą konkurencyjność na świecie, żeby dobrobyt Europejczyków i bezpieczeństwo też, bo to jest z tym związane, żeby było większe. Jeżeli Unia będzie szła w stronę taką, jaką chcą w tej chwili urzędnicy Brukseli, czyli żeby gospodarkę podporządkowywać, podporządkowywać celom ideologicznym, czy to są ideologie tęczowe, czy zielone, czy jakiekolwiek inne, podporządkowywanie gospodarki pod cele ideologiczne powoduje, że ta gospodarka staje się mniej produktywna, mniej konkurencyjna. Nasza gospodarka traci w ostatnim dwudziestoleciu w stosunku do Chin, do Stanów Zjednoczonych. Trzeba to zmienić. Musimy przede wszystkim myśleć o gospodarce, tam w, w Europie, w Unii Europejskiej osiągać taką synergię, czyli współpraca gospodarcza pomiędzy różnymi krajami wewnątrz Unii Europejskiej spowoduje wzrost gospodarczy. To jest główny cel. Ideologicznych spraw nie powinno być w Unii Europejskiej. W sprawach światopoglądowych, w sprawach y, suwerenności każdy kraj powinien sam podejmować decyzje.
Waga tych wyborów jest duża, ale spodziewana jest niska frekwencja. Jak przekonać Polaków do tego, aby poszli na wybory, panie pośle?
O, trzeba mówić i to mówimy i mówiłem to także w swojej kampanii wyborczej, że mimo że Parlamentu Europejskiego na co dzień nie oglądamy, te debaty może nas tak nie emocjonują, nie są transmitowane tak jak debaty polskiego parlamentu, to tam właśnie decyduje się o ważnych sprawach. To tam zostanie zadane pytanie po dziewiątego czerwca, dokąd zmierzasz Europa? Po tych, po tych wyborach na to pytanie europosłowie między innymi będą udzielali odpowiedzi, dokąd zmierzasz Europa, a więc jaka będzie pozycja Polski w Europie. Czy będziemy silnym, suwerennym państwem, państwem poważnym, taki, takim jakiego chciał świętej pamięci Lech Kaczyński, państwem, które się traktuje jako partnera na salonach europejskich, a nie jako takiego dostawcę taniej siły roboczej. Dlatego pójdźmy na te wybory, zagłosujmy na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, po to, żebyśmy mogli jako przedstawiciele Polaków, jako reprezentanci polskiego interesu narodowego, a nie jakiegoś europejskiego, polskiego interesu narodowego tam w Europie przypilnować właśnie, aby Europa była taka, jak tutaj kolega przed chwilą powiedział, żeby Europa była forum współpracy gospodarczej państw, a nie państwem Unia Europejska.
I tutaj stawiamy kropkę. Naszymi gośćmi byli posłowie i kandydaci Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego. Poseł, były wiceminister rozwoju i technologii Piotr Uściński, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
I poseł i były szef Rządowego Centrum Legislacyjnego profesor Krzysztof Szczucki, dziękuję za rozmowę.
Serdecznie Państwu dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.